Dzień dobry, mało mnie będzie widać, dobrze. Dzień dobry, witam serdecznie w Szumileśnym Ogrodzie. Pikuję dzisiaj paprykę, właściwie to przesadzam, tak tytułuję to, że pikowanie, bo ludzie tak wyszukują, no ale przesadzam. Najpierw miałem w takich malutkich doniczusiach, takich, gdzie było siedemdziesiąt boksów, takich miejsc na takiej małej powierzchni, tam były one wysiane po kilka w jednym, były pikowane, a teraz będzie, będę przesadzał jeszcze do większych, do doniczek P dziewięć, bo teraz mają cztery na cztery, ponieważ zaczyna się tutaj robić troszeczkę gęstawo, a poza tym wyskoczyły do góry nad liścienie. Zaraz tutaj pokażę, tu takie drobniejsze są papryczki, bo to są, bo to jest papryczka cayenne, więc taka ostra, nie wiem, czy mi się ją uda tu w ogóle tak ładnie wyjąć. Muszę sobie chyba poszukać narzędzia. Albo dobra, nie będę się z nią cackał, najwyżej mi się tutaj ta bryła korzeniowa tam trochę, trochę uszkodzi. Paluchem ją tutaj wyciągnę tę tę roślinę. Lepiej to zrobić oczywiście w ładny sposób. Papryka średnio się ukorzenia w porównaniu do mm, pomidora, ale już mamy tak, tutaj te liścienie, tak, wysoko ponad ziemią były, gdzieś tak rosła ta roślina. Możemy ją wsadzić tu pod same liścienie, tak żeby ładnie się zagęściła, żeby była gruba i taka rozłożysta na wszystkie strony, a nie żeby wyskoczyła gdzieś do góry, więc ziemia już troszeczkę żyźniejsza niż wcześniej. Znaczy ja mam no prawie że od samego początku taką samą, troszeczkę te urzeźniłem bardziej, ale jednak od samego początku używam w miarę żyznej ziemi, jednak okazuje się, że popalić rośliny nawozem jest dosyć ciężko, przynajmniej mi, i używam od samego wysiewu już takiej w miarę przyzwoitej ziemi, choć wiadomo, że do wykiełkowania samego to potrzebne tylko, tylko woda i, i, i no, yy, ciepło, ale jak już tutaj y, będą pikowane, jak już teraz są przesadzane, to staram się tej, tej ziemi troszeczkę lepszej, do większej doniczki, żeby wsadzić niżej, bo na tym etapie jeszcze papryka może na tej łodyżce no, wykształcić, wykształ-, ukształtować, jak to się tam powinno mówić, nowy system korzeniowy, dodatkowy taki jakby, tak coś w stylu pomidorów, im papryka starsza, tym trudniej, ale po prostu przesadzam do większych doniczek, podlewam. Mój błąd, bo tutaj dawno nie podlałem, a warto podlać rozsadę przed przesadzeniem, tak żeby rośliny były sztywne, żeby ta bryła korzeniowa też była właśnie taka fajnie zbita. Tutaj mi się trochę ubrudził liść, ale spokojnie on się jeszcze wyprostuje, ta roślinka się jeszcze wyprostuje. Jak widać pod same liścienie, tu się akurat przez przypadek mi przykleił, ale o, żeby były w górze, żeby tam nie gniły nic i po prostu mamy roślinę w takim w takiej większej doniczce i od razu to będzie też inaczej miała tutaj, wiecie, więcej miejsca. No i każdą tak, za chwilkę wam pokażę, jak to wygląda już po przepikowaniu. A tutaj mam trochę tych roślinek, nawet za dużo, no ale w zagęszczeniu niedobrze, żeby były, więc lepiej, żeby je troszeczkę właśnie poprzesadzać. I tak, moi drodzy, wyglądają papryki już po przesadzeniu. Nie wiem, czy tam na filmiku było widać, ale większość wsadziłem jeszcze ponad liścienie. Te liścienie poobrywałem, bo one nie są już konieczne, żeby roślina dalej rosła. Dostają mało światła, tam na dole są czasami zacienione. No ale oberwałem, żeby w ziemi po prostu nie gniły. Nawet nie chodzi o to, żeby one jakoś bardzo duży system korzeniowy ukształtowały na tej łodyżce, że są tak zasypane, tylko że są teraz sztywniutkie. Tak samo jak przed chwilą też tutaj pomidory robiłem, to one po prostu są mega usztywnione. Mam tych, tych papryk o wiele za dużo, nie wiem, co ja z nimi zrobię, bo zobaczcie, tam w paletce jeszcze i tu, co mnie podkusiło, żeby w tym roku nie wywalić tego po prostu do kompostu, co tam jeszcze dodatkowo wyrosło, to nie wiem. Tu zapasowe rozsady pomidorów i to jeszcze nie wszystkie. A tutaj mam jeszcze <laughs> zapasowe rozsady papryki. Nie mam pojęcia, co z tym zrobię. Może macie jakiś pomysł, żeby, żeby jakoś, nie wiem, zobaczyć się i, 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 i z wami tymi sadzonkami podzielić. Opierdzielę wam po dychu normalnie, albo po dwieście, bo to są takie unikatowe, nie? Szumileśne. <laughs> Nie no, żartuję. No ale w takich zastępczych pojemnikach po śmietanie, po jogurcie, po różnych takich rzeczach też po prostu podobna pojemność, też tak wsadziłem jak najniżej. No gdzie niegdzie tam liść się przykleja, no to trzeba go trochę o tutaj odkleić i uważać, żeby tam nie zgnił, ale za chwilę to i tak wyskoczy do góry, więc będzie, będzie dobrze. No i tyle. Takie przesadzonko pozwoli roślinom się tutaj lepiej u, u, ukorzenić i będą po prostu szczęśliwsze, że mają więcej miejsca na, na wzrost. No, pogoda ostatnio taka, że może i nawet można by było do, do tego gruntu w szklarni już wsadzać, ale wiecie, jak to jest.
Jest dopiero połowa, można powiedzieć, kwietnia i jeszcze, jeszcze potrafi zaskoczyć czasami ta pogoda, więc póki co niech sobie jeszcze chwilę w tych pojemnikach będą. Łatwiej mi jest je gdzieś przenieść, zakryć agrowłókniną w razie czego, czy nawet do domu zanieść, jakby przyszły jednak przymrozki jeszcze. Ta pogoda jest taka czasami zaskakująca, więc jeszcze się nie spieszę z sadzeniem tego do, do grządek. Dziękuję bardzo za uwagę. Jakby co, to jesteśmy jeszcze w komentarzach. Widzimy się czy w kolejnych filmikach. Do zobaczyska. Pa, pa.